Cztery pory roku ze zdrowiem, tak brzmi tytuł projektu, który Szkoła Podstawowa numer trzy realizowała w ramach programu Comenius wspólnie z trzema innymi europejskimi placówkami oświatowymi. Międzynarodowa zabawa połączona ze zdobywaniem wiedzy i nauką języka angielskiego skierowana była do dzieci w wieku od sześciu do dwunastu lat. Cel projektu to przede wszystkim promowanie zdrowego stylu życia. Przystąpienie do programu Comenius oznaczało ogromną szansę ze względu na dofinansowanie, dzięki któremu uczniowie mogli podróżować do krajów partnerskich, zawierać nowe znajomości oraz zdobywać wiedzę o różnorodności kultur i języków europejskich.
Przede wszystkim Comenius to poznawanie języka, tradycji krajów europejskich. Nasi uczniowie mają największe korzyści z tego względu, że wyjeżdżają, byli w Norwegii, w Estonii, w Turcji. Dzisiaj gościmy wszystkich gości u siebie. Jest to wspaniała forma poznania kultury innych krajów poprzez zabawę, nie tylko szkoła, nauka, a między innymi doskonalenie języka angielskiego. To jest wielki doping dla uczniów, którzy widzą, że jednak ten język angielski się przydaje w szkole. No i po prostu z każdej takiej wizyty powstaje album, kronika, którą my rozpowszechniamy wśród całej społeczności, tak jak to dzisiaj było widać na naszej sali. Cała bawiła się szkoła, nie tylko wybrana grupka, która wyjeżdża, ale przede wszystkim cała szkoła. Połączyliśmy to ze zdrowym stylem życia i będziemy chcieli sprzedać, co jest najpiękniejsze w naszej szkole. Przede wszystkim chcemy promować Stargard, bo wszędzie mówimy, że jesteśmy ze Stargardu i cały region, oczywiście Polskę również.
Tematem przewodnim projektu był sport i zdrowe odżywianie, dlatego też nauczyciele wychowania fizycznego ze Stargardzkiej Trójki przygotowali zawody sportowe dla wszystkich uczniów szkoły w ramach Tygodnia Kultury Zdrowotnej. Goście programu Comenius rywalizowali z uczniami z klas piątych i szóstych. Ogromne zaangażowanie oraz chęć wygranej wszystkich uczestników podgrzewana była gorącym dopingiem widzów, którzy zasiedli na trybunach hali sportowej. Ekipy rywalizowały sportowo, ale też musiały zademonstrować zasady udzielania pierwszej pomocy czy zaprezentować talent plastyczny. Trudne zadanie czekało również opiekunów zaproszonych gości.
I jeszcze jeden. Estonia.
Estonia. No wbrew pozorom nie jest to.
Po godzinnej rywalizacji wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale oraz warzywa i owoce. Szkoła Podstawowa numer trzy poszukiwania partnerów do projektu Comenius rozpoczęła w dwa tysiące dziesiątym roku. Na propozycję stargardzian odpowiedziały placówki z Estonii, Norwegii i Turcji.